Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie po kolejnych dwóch tygodniach i mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejną świeżą porcję informacji ze świata motoryzacji, ponieważ mamy dla Was nowy, gorący odcinek Motonewsa. Zapraszam do oglądania. Na dobry początek dzisiejszego odcinka doniesienia mówiące o tym, że pojawiły się nowe, odświeżone wersje chyba najbardziej popularnych super sedanów dostępnych na rynku, a więc BMW M5 oraz Mercedes AMG E63. W przypadku obydwu samochodów zmiany są raczej kosmetyczne. Mercedes pochylił się nad zmianami jednak nieco mocniej. W stosunku do przedliftingowej wersji znacząco zmienił się przód, tył, a także wnętrze, które m.in. otrzymało futurystyczną sześcioramienną kierownicę oraz nowy system inforozrywki Mercedesa MBUX. Troszkę mniej widoczne są zmiany z tyłu E63, jeżeli chodzi o wersję kombi, natomiast dobrze, że ta przynajmniej jest, bo przypominam, że M5 oferowana jest tylko w nadwoziu sedan i to po odświeżeniu wyraźnie różni się zasadniczo tylko z przodu. Natomiast zarówno wnętrze, jak i tył samochodu otrzymały zmiany raczej ledwo dostrzegalne. Choć w przypadku obydwu tych samochodów muszę przyznać, że zmiany wyszły im raczej na dobre. I to, co też warto podkreślić, to jak bardzo bezpośrednimi rywalami dla siebie są te dwa samochody. M5 w swojej najmocniejszej wersji, a więc Competition, rozpędza się do setki w 3,3 sekundy. E63 w swojej najmocniejszej wersji, a więc S, robi to samo w 3,4 sekundy. Obydwa auta mają pod maską V8. BMW pojemność 4,4 litra, Mercedes równe 4 litry. Moc w przypadku M5 Competition 625 koni mechanicznych, Mercedes 612 koni mechanicznych. Także pojedynek tych dwóch niemieckich rywali będzie bardzo zażarty na rynku, dlatego też jestem tym bardziej ciekaw, które spośród tych dwóch aut Wy wolelibyście mieć w swoim garażu. Dajcie znać w komentarzach. A jeżeli ktoś z Was jest faktycznie zainteresowany posiadaniem któregoś z tych aut w swoim garażu, to najprawdopodobniej będzie to możliwe od mniej więcej jesieni tego roku, ponieważ obydwa te auta raczej wejdą do sprzedaży w podobnym czasie, bo wiadomo, konkurencja niemieckiej konkurencji nie może zbytnio wyprzedzić, tak żeby ta rywalizacja cały czas gdzieś tam się przejawiała, nawet na takiej płaszczyźnie debiutu aut w salonie. Lamborghini zapowiedziało, że nie planuje się już w ogóle wystawiać na dużych motoryzacyjnych targach. A to z kolei oznacza, że targi we Frankfurcie w 2019 roku, na których miałem okazję być, podczas których Lamborghini zaprezentowało swój wyjątkowy model Sian, Były ostatnią taką globalną imprezą, na której można było w ogóle zobaczyć tego włoskiego producenta wyjątkowych samochodów. Dlaczego Lamborghini zdecydowało się na taki zabieg? Ano stwierdzili, że skupią się bardziej na jakichś mniejszych imprezach motoryzacyjnych, na jakichś wystawach takich, wiecie, bardzo premium i bardzo luksusowych, gdzie faktycznie będą mieli szansę zagarnąć uwagę swoich prawdziwych, potencjalnych klientów, a wiadomo, że na takich dużych targach, takich jak chociażby te we Frankfurcie, no to przychodzą tam tacy ludzie jak ja, żeby sobie porobić zdjęcia z ich autami, żeby sobie podotykać, pooglądać, a w rzeczywistości ich raczej nie kupią, ale nie mówmy tak, może kiedyś się uda.
Make your dreams come true! Just do it!
A tak w ogóle to prawdopodobnie w momencie, gdy Wy oglądacie tego Motonewsa, to ja już zdążyłem odebrać nasz nowy samochód testowy, a więc Mercedesa AMG G63, czyli kiosk na kołach warty około 1 000 000 złotych. I z tej też okazji zapraszam Was na naszego Instagrama, gdzie będziecie mogli zobaczyć moje pierwsze wrażenia z tego samochodu i oczywiście standardowo zapytać mnie o jakieś konkretne interesujące Was rzeczy, na które Wam odpowiadam również na Instagramie. A poza tym oczywiście będziecie się mogli w jakiejś tam przyszłości spodziewać konkretnej recenzji filmu na temat tego samochodu na naszym kanale, ale teraz wpadajcie na Instagrama, bo tam dzieje się na żywo. Wracając jeszcze do tematu targów w Frankfurcie. Został podczas nich zaprezentowany Volkswagen ID3, czyli pierwszy wielkoprodukcyjny kompakt elektryczny produkowany przez tego niemieckiego producenta. Natomiast też w taki swój dosyć tajemniczy sposób Volkswagen zajawił, że tak powiem, ludzi obecnych na targach na Volkswagena ID4, czyli pierwszego elektrycznego SUV-a tej marki. Na targach auto było zamknięte za szkłem, ubrane w geometryczny kamuflaż, który miał sprawić, że jego linie oraz wygląd zewnętrzny będą jak najmniej rozpoznawalne. I faktycznie był on trzymany naprawdę mocno w tajemnicy. Ale do niedawna, ponieważ za pośrednictwem chińskiego rządu wyciekły dokładne zdjęcia tego samochodu z każdej perspektywy wraz z dokładnie opisanymi jego wymiarami. Co ciekawe, są to dokumenty, które każdy producent samochodów musi dostarczyć chińskiemu rządowi, zanim zacznie na chińskim rynku sprzedawać swój samochód. Także generalnie trochę wpadka chińskiego rządu, że takie, no jakby nie patrzeć, dla Volkswagena na pewno istotne informacje wyciekły do opinii publicznej.
Natomiast grupa Volkswagena zaliczyła jeszcze jeden dosyć istotny wyciek w ostatnim czasie, a mianowicie nowe Audi S3 jeszcze nie zostało oficjalnie zaprezentowane ani w wersji hatchback, ani w wersji sedan. Tymczasem obydwa te auta, zarówno hatchback, jak i sedan, zostały przyłapane podczas testów bez absolutnie żadnego kamuflażu. No i patrząc na to auto, ja szczerze mówiąc troszeczkę się zawiodłem. Być może to kwestia mało imponującego wzoru felg, natomiast S3 generalnie w tym wydaniu prezentuje się po prostu jak A3 w S-Line. I wiem, że można powiedzieć, że poniekąd od zawsze tak było, że S3 wyglądało jak A3 w S-Line, ale w tym przypadku no mam wrażenie, że to auto wygląda szczególnie mało porywająco i szczególnie mało agresywnie. Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie podobnie jak ja, bo być może tylko ja tak uważam. Dzisiejszy MotoNews będzie taki mocno niemiecki i mocno wagowski, ponieważ kolejny news będzie dotyczył Volkswagena znowu, który to zaprezentował odświeżonego Arteona oraz nową wersję Arteona, a więc wersję Shooting Brake. Jakby tego było mało, to zarówno normalnego Arteona, jak i Shooting Brake'a będzie można dostać w wersji R, czyli oczywiście z silnikiem 2.0 TSI o mocy 320 koni mechanicznych. Do tego pojawi się również wersja e-Hybrid o łącznej mocy ponad 200 koni mechanicznych, której rdzeń stanowi silnik 1.4 TSI. Nie wiem jak Wam, ale mi Arteon w wersji Shooting Brake, a zwłaszcza w odmianie R, naprawdę się podoba i uważam, że jest to jeden z ładniejszych shooting brake'ów, jakie są obecnie dostępne na rynku. I może aż trochę głupio powiedzieć, ale naprawdę jaram się tym, jak to auto wygląda. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Motonewsa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli za złe, że było tak bardzo niemiecko. Ja Was tymczasem zapraszam raz jeszcze na naszego Instagrama, gdzie nie tylko będą informacje o G-klasie, ponieważ będą również w przyszłości kolejne naprawdę ciekawe samochody. A ja się tymczasem żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Co?
Zakładaj, idziemy.
Gdzie?
No jak myślisz? Po G-klasę.
Zdradzę Wam, że G-klasa będzie w czerwonym kolorze. I mam już nawet okulary na tę okazję.
Jedziemy.